Witam wszystkich, z tej strony Filip Konieczny. W dzisiejszym filmie chciałbym pomówić troszeczkę o najważniejszych wydarzeniach, które miały miejsce w świecie kryptowalut w minionych dniach. Ale zanim zaczniemy, to proszę pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale i chcecie kupić swoje pierwsze kryptowaluty, to pod tym filmem kliknijcie w nazwę mojego profilu YouTube. Po przeniesieniu na stronę mojego profilu w prawym górnym rogu znajdziecie linki do giełd, które polecam. Może jeszcze na początku tego filmu chciałbym wszystkich przeprosić za mój głos. 2 dni temu odbierałem quada od mojego mechanika, bo na ostatnim wyjeździe go zatopiłem. W każdym razie musiałem wrócić po prostu do domu na kołach, no i niestety mnie przewiało. Także przepraszam wszystkich, mam nadzieję, że jakoś zmęczycie ten film. A więc zaczynamy. Obecnie market cap wynosi 246, blisko 247 miliardów dolarów, a cena bitcoina to 9252 dolary, no i jest on w tej chwili na 0,5% plusie w ciągu ostatnich 24 godzin. Gdy spojrzymy sobie na czołowe kryptowaluty według market capu, to możemy zobaczyć, że w ciągu ostatnich 7 dni większość projektów bardzo mocno urosła. Dla przykładu sam bitcoin w ciągu ostatnich 7 dni urósł ponad 23%. Największy wzrost w tym tygodniu odnotował Tron na poziomie blisko 31%. Następnie także mamy dosyć ładny wzrost Bitcoin Cash ponad 30,5%. Pozostałe projekty urosły po kilkanaście procent, Binance Coin ponad 18%, no i wkroczył ponownie na poziom 20 dolarów. Mimo tych ogromnych wzrostów cen altcoinów w tym tygodniu, Bitcoin i tak urósł więcej. Oczywiście były wyjątki, takie właśnie jak Tron czy też Bitcoin Cash, no ale średnio ten wzrost Bitcoina na poziomie 23% był i tak większy niż pozostałych altcoinów, przez co dominacja Bitcoina się zwiększyła, no i w tej chwili jest na poziomie ponad 67%. W poprzednim filmie pokazywałem Wam, iż Fear and Greed Index wskazywał na ogromny strach na poziomie 10 punktów. W tej chwili po tych dużych wzrostach Fear and Greed Index pokazuje neutralność, równo na poziomie 50 punktów, co oznacza po prostu, że inwestorzy nie wiedzą, w którą stronę pójdzie rynek. Czy Bitcoin z powrotem zanurkuje poniżej tego poziomu 9000 dolarów, może zejdzie do poziomu 8,5 tysiąca dolarów, czy od tej pory rozpoczynają się wzrosty. Złoto natomiast w tym tygodniu odnotowało nieznaczny wzrost, no i w tej chwili jest na poziomie 1512 dolarów za uncję. Dzisiejszy film standardowo rozpocznijmy od wiadomości ze świata. No i jak możemy przeczytać na Tokeneo News, Libra ma kolejne problemy. Unia Europejska chce zablokować walutę Facebooka. Libra nie ma ostatnio dobrej passy. Jak donosi gazeta Politico, Pięć krajów członkowskich Unii Europejskiej podobno połączyło siły, aby zapobiec emisji kryptowaluty Facebooka. W tamtym tygodniu była Rosja, w tym tygodniu Unia Europejska. Politico Europe donosi, że w ostatnich tygodniach doszło do serii prywatnych spotkań polityków członkowskich państw Unii Europejskiej w sprawie kryptowaluty Facebooka. Według doniesień Niemcy, Włochy, Hiszpania i Holandia oraz przewodnicząca im Francja mają wspólnie przeciwdziałać powstaniu stablecoina Libra. Dla nas oczywiście jest to bardzo dobra wiadomość. Facebook zrobił nam ogromną reklamę w świecie. Jednocześnie, jeżeli nie wystartuje, no to nie będzie taka Libra nam zagrażać, zwłaszcza takim projektom jak na przykład OmiseGO, który dokładnie chce rozwiązać ten sam problem, który chce rozwiązać na początku Libra i to dokładnie w tym samym rejonie. Aczkolwiek, jeżeli chcecie znać moje zdanie, ja myślę, że tutaj rządy po prostu prędzej czy później będą wypuszczały własne kryptowaluty, scentralizowane, oczywiście oparte o blockchain, ale scentralizowane, w pełni kontrolowalne. I to jest na takiej zasadzie, że po prostu zwykła firma, może zwykła, niezwykła, po prostu firma prywatna nie może wypuścić takiego projektu jak pieniądz światowy, aczkolwiek państwa będą prędzej czy później to robić, co zresztą pokazała na początku nam Wenezuela ze swoim projektem Petro oraz Chiny w tym tygodniu, które ogłosiły wypuszczenie własnej kryptowaluty. A jak już mówimy o Chinach, to Chiny w tym tygodniu zatwierdziły nowe prawo dotyczące kryptografii oraz technologii blockchain, które wejdzie 1 stycznia 2020. Mimo tego, iż trading kryptowalutami jest nielegalny w Chinach, są też takie plotki mówiące o tym, że Chiny będą chciały zdelegalizować kopanie kryptowalut. Mimo tego wszystkiego Chiny stawiają na technologię blockchain oraz kryptografię. Chcą wprowadzić technologię blockchain w kraju, tak aby kraj rozwijał się jeszcze szybciej. Jednocześnie parę dni temu prezydent Chin podczas swojego wystąpienia stwierdził, że od teraz Chiny będą wspierały technologię blockchain i co ciekawe, będą delegalizowały wszystkie strony, które będą mówiły, że blockchain jest scamem. Zaraz po wystąpieniu prezydenta Chin, Chińczycy w wyszukiwarce Baidu wpisali hasło blockchain ponad 72 tysiące razy. No i z jednej strony, no to jest bardzo dużo, 72 tysiące wyszukań hasła blockchain. Z drugiej zaś strony, biorąc pod uwagę to, ile osób mieszka w Chinach, no to nie jest to aż taki duży wynik. Niemniej jednak jest to wzrost w wyszukiwaniach o 1382%. Od razu po tym wystąpieniu chińskie projekty zaczęły bardzo mocno rosnąć, z czego Bytom urósł najwięcej, ponieważ ponad 130%, ale także Neo, Gas, Ontology urosły bardzo ładnie. No i oczywiście na moim forum także wszyscy zaczęli szukać innych projektów chińskich, które jeszcze się nie spompowały. Ja oczywiście stopowałem zapędy, ponieważ Nie chcę być nigdy tą osobą, która kupuje na wzrostach, nie chcę być tą osobą, która kupuje od osób, które kupiły przede mną i wykorzystują sytuację. Na takie rzeczy reaguje się w ciągu naprawdę paru minut. Tak naprawdę w świecie kryptowalut najpierw kupują te osoby, które mają dostęp do Inside News, następnie te informacje idą na Twittera, z Twittera idą one na Reddita, z Reddita do normalnych portali informacyjnych, więc jeżeli wy czytacie informacje z portali informacyjnych, no to musicie wiedzieć o tym, że już jest za późno, żeby grać pod takie szybkie wydarzenia, pod szybkie informacje, które wychodzą w tej chwili. Jedynie co możemy robić, no to grać pod wydarzenia, które dopiero będą miały miejsce i wiemy o nich po prostu z roadmapu. Ale jeżeli liczycie na to, że przeczytaliście gdzieś jakąś informację w normalnym portalu typu powiedzmy Cointelegraph, no i teraz chcecie po to zagrać, no to wiedzcie, że jest już za późno. Zazwyczaj na reakcję mamy około 15, 20, 30 minut. Mówię to oczywiście tak po prostu, byście bez sensu się nie napalali w przyszłości, no i nie tracili pieniędzy, aczkolwiek no zrobicie jak uważacie. W świecie kryptowalut jest tak, że zawsze ktoś ma inside news. Pokazał to chociażby nawet i Coinbase, kiedy to mieliśmy sytuację z Bitcoin Cash, gdzie nagle wszyscy zaczęli go kupować, a potem wyszła informacja o Bitcoin Cashu i cena zaczęła rosnąć. No i właśnie zazwyczaj jest tak, że ktoś się obkupi, następnie informacja idzie na Twittera, no i te pierwsze osoby sprzedają tym wszystkim ludziom z Twittera. Ci ludzie z Twittera oczywiście kupują, by sprzedać tym ostatnim, a zazwyczaj ostatnimi osobami są te osoby, które czytają informacje na Reddicie oraz już dawno, dawno po czasie na różnych portalach związanych z informacjami. Także w przypadku kryptowalut tak naprawdę nie ma znaczenia, czy my się dowiedzieliśmy o czymś po 3 godzinach, czy też po 4-5 dniach, bo tak naprawdę jest już za późno. Dzień po wystąpieniu prezydenta Chin, prezydenta Xi, jedno z miast, miasto Kanton, ogłosiło, że jeżeli jakieś startupy będą się tworzyły właśnie w tym mieście, to to miasto przewiduje dofinansowanie wielkości 150 milionów dolarów na te wszystkie startupy, z czego startupy prywatne mogą aplikować o dotację na poziomie pół miliona dolarów, natomiast publiczne mogą aplikować o dotację na poziomie 1,5 miliona dolarów. Ewidentnie Chiny bardzo mocno wchodzą teraz w technologię blockchain, stawiają na technologię blockchain, co mnie bardzo cieszy, aczkolwiek jednak nie podzielam tego optymizmu, który panował w tamtym tygodniu na Reddicie i na Twitterze, ponieważ wszyscy łączyli technologię blockchain z kryptowalutami. Wtedy też te chińskie projekty bardzo mocno rosły. No musicie wiedzieć o tym, że kryptowaluty opierają się o technologię blockchain, ale technologia blockchain to nie są kryptowaluty.
Więc to, że Chiny wspierają technologię blockchain, wcale nie oznacza, że wspierają jakieś tam kryptowaluty, które możemy znaleźć na CoinMarketCapie. To są zupełnie dwie różne rzeczy, aczkolwiek jest to bardzo dobra wiadomość. W tamtym tygodniu dosyć dużo mówiliśmy o kryzysie, o zbliżającym się światowym kryzysie, natomiast w tym tygodniu wyszedł trzeci raport kwartalny Deutsche Banku, jednego z największych banków na świecie, który mówi, że w trzecim kwartale Deutsche Bank stracił 832 miliony euro, 924 miliony dolarów. Co prawda Deutsche Bank zgłaszał to już w lipcu, że takie straty będą, aczkolwiek na rynkach zaczęła się panika. Akcje Deutsche Banku spadły o 8%. No co ciekawe, wcześniej mówiłem Wam o tym, że Deutsche Bank planuje zwolnić 18 tysięcy pracowników. Jeżeli taki bank jak Deutsche Bank by upadł, Niemcy będą w bardzo dużych tarapatach, ale szczerze mówiąc, większość polskich banków moim zdaniem takiego upadku Deutsche Banku by nie przetrwało. Moim zdaniem w tych czasach powinniście trzymać w banku tylko tyle pieniędzy, ile jesteście w stanie stracić, aczkolwiek to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Na stronie Defense One możemy przeczytać o tym, że po 1 listopada Rosja będzie testowała odcięcie obywateli rosyjskich od internetu. Wydaje mi się, że ten tytuł jest lekkim clickbaitem, ponieważ tak naprawdę Rosja będzie testowała swój wewnętrzny internet, który nazywa się RuNet, i Rosja chce sprawdzić, czy jest w stanie dalej funkcjonować bez dostępu do globalnego internetu, czyli w razie gdyby oni tak naprawdę zostali odłączeni od internetu, czy Rosja w stanie jest dalej jakoś funkcjonować. No niemniej jednak powiedzmy poniekąd sprawdzą też, czy mogą oni odciąć całkowicie swoich obywateli od internetu. No i takie testy mają mieć miejsce co roku. Ja osobiście uważam, że ludzie są w stanie znieść wszystko pod warunkiem, że jest to wszystko wprowadzane na zasadzie powolnego gotowania żaby, tak jak robią to politycy. Zapewne nie możecie sobie przypomnieć chociażby 5 ostatnich praw, które dają nam większą wolność. Pomyślcie sobie, czy jesteście w stanie sobie przypomnieć, powiedzmy, 5 ostatnich jakichś nowych zapisów, nowych ustaw, które dają nam większą wolność, które na przykład zostały wprowadzone w ciągu ostatniego roku, czy też dwóch. Tak naprawdę nikt nie może sobie przypomnieć chociażby nawet i 3 takich ustaw. Generalnie wszystkie prawa, wszelkie ustawy, które są wprowadzane, albo nakładają nam coraz większe podatki, albo coraz większe ograniczenia. I tak naprawdę, gdyby to wszystko zostało wprowadzone nagle, z dnia na dzień, oczywiście ludzie by się oburzyli, ludzie wyszliby na ulicę i nie byłoby opcji, żeby coś takiego przeszło. Aczkolwiek, jeżeli to jest wprowadzane powolutku, stopniowo, na zasadzie powolnego gotowania żaby, ludzie są w stanie znieść wszystko. Ja też często rozmawiałem z moimi znajomymi, którzy mówili, że No ludzie w końcu się wkurzą. Ludzie w końcu się wkurzą, wyjdą na ulicę, tak nie może być w kraju. No ja niemniej jednak uważam, że to jest tak fajnie wprowadzane, oczywiście w cudzysłowie fajnie, że ludzie tak naprawdę się do wszystkiego przyzwyczajają i nie wierzę w to, że Rosja jest w stanie odłączyć w tej chwili wszystkim nagle internet. Ludzie po prostu by się oburzyli. Takie rzeczy przeszłyby jeszcze powiedzmy w Chinach, przeszłyby w takich krajach typowo komunistycznych, gdzie ludzie są bardzo mocno tłamszeni, ale nie w takim kraju jak Rosja. Więc moim zdaniem bardziej Rosja tutaj stara się zobaczyć, co się stanie, jeżeli inne kraje w razie jakiejś cyberwojny, w razie jakiejś wojny ekonomicznej, zaawansowanej wojny ekonomicznej, co się stanie, jeżeli takie kraje będą chciały odłączyć Rosję od internetu. Na Cointelegraphie możemy przeczytać o tym, że w Stanach Zjednoczonych w roku 2019 ilość osób, która posiada kryptowaluty, podwoiła się. Szczerze mówiąc, mnie to w ogóle nie dziwi. W Polsce myślę, że statystyki wyglądają podobnie. Ilość osób, które w Polsce interesują się kryptowalutami, także w 2019 roku się podwoiła, co chociażby widać po moich subskrypcjach na kanale. Dobijamy powolutku do 60 tysięcy subskrypcji. Swoją drogą, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to kliknijcie ten czerwony przycisk pod tym filmem. Szczerze mówiąc, zawsze gdy ludzie się mnie pytają, dlaczego uważam, że Bitcoin urośnie więcej niż 20 tysięcy dolarów, no to zawsze odpowiadam, że statystyki za tym przemawiają. Dużo ludzi tak naprawdę twierdzi w takich rozmowach moich prywatnych, że Bitcoin raz urósł do poziomu 20 tysięcy dolarów i nigdy do tego poziomu nie dojdzie, a już na pewno go nie przebije. Aczkolwiek no, takie rozmowy były także w latach 2014, 15, 16, że Bitcoin nigdy już nie dojdzie do poziomu 1000 dolarów, a na pewno już tego poziomu nie przebije, a już na pewno nie będzie kosztował tyle, co uncja złota. Takie rozmowy już przeprowadzałem w tamtych czasach, więc w ogóle mnie to nie dziwi. Ale tak naprawdę za Bitcoinem przemawiają statystyki. Prawdę mówiąc, w tej chwili dostęp do internetu ma około 55-60% Ziemi i co ciekawe, co roku 5% całej populacji dostaje dostęp do internetu. To jest ponad 300 milionów ludzi rocznie, którzy są podłączani do internetu i co ciekawe, są to zazwyczaj ludzie w krajach z trzeciego świata, którzy tak naprawdę potrzebują takiej technologii blockchain, potrzebują kryptowalut. Są to często kraje, które mają problemy z pieniądzem fiducjarnym, często mają różne waluty, kilka, nawet po 5 różnych walut. Często płacą nawet minutami Jeżeli chodzi o rozmowy telefoniczne, minutami telefonicznymi. Więc wydaje mi się, że co roku, chociażby ze względu na to, że 5% Ziemi dostaje dostęp do internetu, nowe osoby będą wchodziły, a dodatkowo dochodzą do tego nowe roczniki. Chociażby w tym roku, albo powiedzmy nawet w następnym roku, uznajmy, że w roku 2020, jeżeli będziemy mieli hossę, jeżeli będziemy mieli FOMO, jeżeli będzie wchodziła ulica, to w tej hossie będą mogły brać udział osoby, które na przykład w roku 2017, w hossie 2017 miały 15, 16, 17 lat i nie mogły kryptowalut kupować. W roku 2020 te osoby będą miały 18, 19 i 20 lat. Więc jeżeli dołożymy do tego to, że tak naprawdę 300 milionów ludzi co roku dostaje dostęp do internetu, a do tego dochodzą co roku nowe roczniki, no moim zdaniem tych ludzi musi przybywać. W dzisiejszych wiadomościach mamy też akcent polski. Polska policja aresztowała właściciela firmy powiązanej z jedną z największych giełd kryptowalut na świecie. W Warszawie aresztowano Iwana Manuela Molinę Lee, prezesa polskiej spółki, która przez panamską spółkę prowadziła rachunki giełdy Bitfinex. Molina Lee jest oskarżony o pranie brudnych pieniędzy należących do kolumbijskich karteli narkotykowych poprzez giełdę kryptowalut. Link do artykułu oczywiście zostawię Wam pod tym filmem w miejscu na opis. Przejdźmy teraz szybko do ciekawostek, czyli najciekawszych wydarzeń oraz informacji minionych dni. Na początek Bakkt. Bakkt ustanowił nowy rekord, a dokładnie 1179 bitcoinowych futuresów. Jack Dorsey, który jest CEO Twittera, stwierdził, że bitcoin staje się walutą internetu. Swoją drogą, już od blisko roku Jack Dorsey skupuje bitcoina co tydzień o wartości 10 tysięcy dolarów. Także przeznacza on na zakup bitcoina i akumulację 40 tysięcy dolarów miesięcznie. W tym tygodniu także dosyć głośno zrobiło się ponownie o słynnym Anonie, któremu dwa razy udało się przepowiedzieć poziomy cenowe bitcoina. Stwierdził on, że w kwietniu 2019 bitcoin będzie na poziomie 5300 dolarów, co faktycznie się sprawdziło. W lipcu, że będzie on kosztować około 9200 dolarów, co także się sprawdziło, po czym wszyscy nagle zaczęli liczyć na to, że w październiku bitcoin będzie kosztować 16 tysięcy dolarów, co jak wiecie się nie sprawdziło. Część ludzi na Twitterze, na Reddicie pisze, że możemy dać Anonowi ekstra miesiąc. Jeżeli stanie się to w listopadzie, to nic wielkiego się nie wydarzy, aczkolwiek przewiduje on, że bitcoin będzie kosztował mniej więcej w roku 2020 około 87 tysięcy dolarów.
Październik się kończy, natomiast Bitcoin nie doszedł do tego poziomu 16 tysięcy dolarów, aczkolwiek jak pamiętacie, w tamtym tygodniu, w ostatnich wiadomościach ze świata kryptowalut, powiedziałem Wam o tym, po tym spadku Bitcoina na poziom 7,5 tysiąca dolarów, powiedziałem Wam o tym, że zakupiłem partię bitcoinów, które zamierzam sprzedać, gdy ten bitcoin dojdzie do poziomu 10 tysięcy dolarów. Zrobiłem tak, gdy bitcoin spadł do poziomu 8,5 tysiąca dolarów, no i dokupiłem bitcoiny, gdy spadł on do poziomu 7,5 tysiąca dolarów, ponieważ bardzo lubię kupować, kiedy na ulicy widzę panikę, kiedy mój Fear and Greed Index pokazuje panikę, kiedy wszyscy płaczą, kiedy jest dużo hejterów, wtedy właśnie lubię kupować bitcoina. No i zamierzałem po prostu zagrać pod wydarzenie, którym był po prostu spadek bitcoina. I tak jak Wam powiedziałem, chciałem go sprzedać, gdy dojdzie do poziomu 10 tysięcy dolarów. Co ciekawe, stało się to na drugi dzień po wypuszczeniu filmu. Bitcoin urósł bardzo mocno z poziomu 7,5 tysiąca dolarów na ponad 10 tysięcy dolarów. Ja oczywiście te moje bitcoiny sprzedałem. <laughs> Bardzo się z tego powodu cieszę. Aczkolwiek chcę Wam powiedzieć, że Edward Snowden, dosyć znany pan, po tym wzroście bitcoina z poziomu 7,5 tysiąca dolarów na 10 tysięcy dolarów zamieścił na swoim Twitterze takie oto zdjęcie. No oczywiście jest to zdjęcie awatara Anona, przez co na Twitterze wszyscy zwariowali i zaczęli twierdzić, że Edward Snowden jest Anonem, że to on przepowiedział cenę bitcoina, aczkolwiek moim zdaniem raczej po prostu chciał on podkreślić, że także jest posiadaczem bitcoina, wie, co się dzieje w społeczności kryptowalutowej, no i że prawdopodobnie bitcoin leci do tych 16 tysięcy dolarów. No jak wiecie, tak się nie stało. Pomówmy teraz o giełdach oraz projektach kryptowalutowych. Na początek w tym tygodniu dowiedzieliśmy się, że Bitfinex ma szansę odzyskać 850 milionów dolarów, które ma zamrożone z Crypto Capital. Jest to na pewno dobra wiadomość dla posiadaczy tokena Unus Sed Leo, tokena Leo, ponieważ jeżeli faktycznie Bitfinex odzyska te 850 milionów dolarów, no to za część z tych pieniędzy oczywiście wykupi od inwestorów token Unus Sed Leo. Ja już nagrałem research tego projektu, projektu Unus Sed Leo, gdzie dokładnie wytłumaczyłem, co się stanie, jeżeli faktycznie Bitfinex odzyska te 850 milionów dolarów. Dlatego jeżeli jeszcze nie widzieliście tego researchu, no to oczywiście gorąco Was zachęcam do obejrzenia tego filmu. No i tak jak powiedziałem, moim zdaniem, jeżeli faktycznie tak się stanie, jeżeli faktycznie te środki zostaną odmrożone, no to token Unus Sed Leo ma potencjalnie szansę wzrosnąć. Giełda Kraken dodała w tym tygodniu dwa nowe projekty, a są nimi Omisego oraz Pax Gold. Binance US, czyli amerykańska wersja Binance'a, w tym tygodniu dodała wsparcie kryptowaluty Waves.
Jednocześnie oficjalny Binance, oryginalny Binance przestaje wspierać stakowanie kryptowaluty Stellar. Czyli jeżeli stakowaliście kryptowalutę Stellar, jeżeli trzymaliście Stellary na Binance, oczywiście dalej możecie je trzymać, ale nie będą one już stakowane. Jeżeli dalej chcecie je stakować, no to musicie przesłać je na konkretny portfel. Wczoraj wyszła najnowsza wersja chińskiego rankingu projektów kryptowalutowych, no i na pierwszym miejscu w tym rankingu mamy EOSa. Na drugim miejscu jest Tron, na trzecim Ethereum. Co ciekawe, Bitcoin jest dopiero na 11. miejscu. Litecoin rozważa wprowadzenie technologii Mimblewimble do swojego projektu. Ja swoją drogą zamierzam niedługo nagrać film dotyczący technologii Mimblewimble oraz projektów, które opierają się o tą technologię. Oczywiście pod warunkiem, że akurat moje forum wybierze taki temat na kolejny research. Parę dni temu dowiedzieliśmy się także, że najnowszy update Ethereum, update Istanbul prawdopodobnie wyjdzie 4 grudnia, czyli będziemy mieli mainnet release Istanbul. No i być może część inwestorów będzie chciała pod to zagrać. Ja tylko Wam mówię, że być może zacznie to powoli wywoływać hype, no i część ludzi być może będzie pod to grała i tuż przed tym wydarzeniem będzie chciała sprzedać Ethereum, więc być może jest to dobry czas na to, aby zakupić Ethereum i zagrać pod to wydarzenie, aczkolwiek ja aż tak bym nie ryzykował, ponieważ nie wiemy, co tak naprawdę stanie się w tej chwili z Bitcoinem. Moim zdaniem od teraz zaczną się wzrosty. Możemy mieć wahania, możemy mieć lekkie odreagowania, ale ja myślę, że w takim powiedzmy średnim terminie lecimy do kilkunastu tysięcy dolarów. Wiosna będzie dla nas dosyć ładna, a od maja, od halvingu będą dalsze wzrosty, więc ja jestem osobiście spokojny, ale to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie, w ogóle nie musicie się nim sugerować, więc można do tego podejść też w drugi sposób. Jeżeli trzymacie Ethereum długoterminowo, a ja na przykład je trzymam, no to można zagrać pod to wydarzenie na drugi sposób, czyli jeżeli faktycznie inni inwestorzy będą grali pod to wydarzenie, cena wzrośnie, no to możemy założyć, że tuż przed tym wydarzeniem cena zacznie spadać. Jeżeli będzie dosyć duży wzrost, dosyć dynamiczny, nienaturalny, zwłaszcza w porównaniu do Bitcoina, no to możecie rozważyć sprzedanie części przynajmniej swojego portfolio po to, aby odkupić po odreagowaniu. Aczkolwiek sami musicie zdecydować, jaką strategię chcecie obrać. Tron w tym tygodniu wszedł we współpracę z Samsungiem. Ja chyba już mówiłem o tym w ostatnich wiadomościach, że Justin Sun zapowiada jakiś announcement, czyli mieliśmy announcement announcementu i mówił on, że niedługo zapowie coś, co będzie fajne. No i wiecie, jak to z Justinem Sunem. Nikt nie wie, czy będzie to wielka klapa, czy faktycznie coś fajnego. No w tym wypadku akurat mu się udało. Partnerstwo z Samsungiem to jest dosyć duży wyczyn, ale zresztą rynek to zweryfikował. Tron w tym tygodniu urósł blisko 31%.
A projekt Chiliz wymintował 20 milionów sztuk tokenów Juventus, fan tokenów zespołu Juventus, o czym mówiłem Wam w moim ostatnim researchu projektu Chiliz. No i rozpoczął się tak zwany token hunt, czyli powiedzmy kryptowalutowa wersja Pokémon Go. Na Twitterze, na zdjęciach możecie zobaczyć, że już fani zaczynają szukać tokeny ulubionego zespołu. No i na koniec oczywiście dział wróżenia z fusów. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo dużo wróżbitów zamilkło w tym tygodniu. Jak zapewne wiecie, kiedy byliśmy na tym poziomie 8,5 tysiąca dolarów, wielu mówiło, że lecimy do 6 tysięcy dolarów, zwłaszcza kiedy Bitcoin spadł do poziomu 7,5 tysiąca dolarów, to już naprawdę bardzo dużo osób twierdziło, że lecimy do poziomu 6,5 tysiąca dolarów. Natomiast kiedy byliśmy na poziomie 8,5 tysiąca dolarów, wielu mówiło, że lecimy do poziomu 10-11 tysięcy dolarów za sztukę. No i co ciekawe, kiedy Bitcoin spadł do poziomu 7,5 tysiąca dolarów, to ci wszyscy, którzy twierdzili, że będzie rósł, nagle zamilkli. Natomiast Bitcoin zrobił taki numer, że chwilę po spadku zrobił ponowny wzrost. No i ci, którzy twierdzili, że Bitcoin spadnie, także zamilkli. Także nikt w sumie nie przewidział, Bitcoin ani nie przekroczył poziomu 10 tysięcy dolarów, co prawda przekroczył przez chwilę nieznacznie, ale nie doszedł do tych kilkunastu tysięcy dolarów, ani też nie spadł do poziomu 6,5 tysiąca dolarów, aczkolwiek w tym tygodniu jeszcze możemy przeczytać, że Mike Novogratz twierdzi, że Bitcoin jeszcze spadnie do poziomu 6,5 tysiąca dolarów. Z drugiej zaś strony inny analityk, Alessio Rastani, dosyć znany analityk rynku kryptowalut, trader, twierdzi, że od teraz w średnim terminie rozpoczynamy wzrosty. Ja bardziej bym się skłonił ku tej teorii. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie byle jaki komentarz, no i zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dzięki za wysłuchanie. Cześć.